Cześć, tu znowu Gimper. Kolejny odcinek zagrajmy w Wolfenstein. Gdzie tu byłem ostatnio? Byłem na wykopaliskach, zgadza się, i mi tak słabo szło, że sobie dałem z tym spokój. Pyk. Dup. Spadać szwaby. A tu co wybuchło? Włączymy sobie wol. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. A, skończyło mi się. O, fucking! Musiałem przeładować. Dobra, chodź tu, gościu. Where are you? That man is a spy! That man have beczka for you. O fucking. Znowu prawie, żem. I nadużywam chyba zwrotu. Fucking shit. O rany. To jest dość dobra pozycja do ostrzeliwania ich. Moment, tego skara spróbujemy. Pyk. Ja nie mogę. Dlatego nie lubię kara. On przed ulepszeniami jest potwornie niecelny. He's reloading! Jasne, jasne, spróbujcie mnie zabić. Chyba to trzeba będzie zrobić, <clears throat> powiem wam na spowolnieniu czasu. Uzupełnimy sobie wall. I lecimy. Dobra. Get him now! Co głupi szwabie? Głupi szwabie. To jest młotek, o yeah. To jest najlepsza broń, jaka istnieje w tej grze. Gdzie ten wall jest? Tutaj. He's reloading! Ojej, nie wyszło mi. Nie trafiłem ich. Cześć gościu. Co się chowasz? Szwaben machen jedne. Coś nie wie, co się dzieje. Brrr, ale masakra. Ha. Dobra. Rozejrzymy się, rozejrzymy się tutaj, co tu jest. A, pod kim mam szybką zmianę broni, tak w ogóle. Nie mam amunicji do M P czterdzieści trzy. O, materiały wywiadowcze tutaj. Rzucimy na nie okiem.
This dig has barely scratched the surface of the entire site.
Te wykopaliska odsłoniły zaledwie wierzchołek góry lodowej. Tak tylko rzucam okiem, nie co tu jest. Nie, nie będę tego czytał ani słuchał. Naciśnij F, aby podnieść. O, to jest mój młotek. Nim będzie się dobrze tutaj przeszukiwało. Za złotem dla mnie. A tu coś jest? Tu jest amunicja chyba tylko.
Ten młotek jak trafi kogoś, to jest taki komiczny efekt, jak to zobaczycie. O, taczka poleciała w powietrze. Tu coś będzie? No jej. Nie, tu nic nie ma. Jakiś traktor tam na górze może coś. Ewentualnie. Młotek spadł na dół. Ale tam nie ma jak wejść na górę. No dobra, tam i tak nic nie ma. Zostawię ten młotek, lecę dalej. Młot, młotek dla mnie. Tu na pewno coś będzie. <clears throat> Powinno przynajmniej być. Może to zaraz coś rozwalić, nie? Szkoda. O, gdzie ja tu wskoczyłem? Ojej. Ojej, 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 ojej. Co tu jest? Amunicja do M P czterdzieści. Do M P czterdzieści trzy nic nie znalazłem, nie? Dobra. Tu powinniśmy lecieć do tej windy, ale tak jak mówię, jeszcze trochę rzucimy okiem. Musi to być jakieś złoto dla mnie. Ale to jestem z powrotem... Chwilę, jestem z powrotem na początku, tak? No. No tak dokładnie, przecież to był ten Rusek. A, no rzeczywiście, bo ja już stąd uciekam. Ale się w porę połapałem, no nie? Czyli tu już nie będzie złoto dla mnie, bo tu już wszystko przeszukałem. To szkoda. Ojej, ale ja mądry jestem. Misja zakończona. Zgodnie ze wskazówkami kręgu z Krzyżowej udałem się na wykopaliska.
On a trip from the Kreisau Circle, I went to a Nazi archaeological dig site in search of General Zetta.
Nie wiem, do czego ten amulet służy, jednak mam wrażenie, że jest ważny dla generała Zety, ale mało złota żeśmy znaleźli.
Found a Russian holding a prisoner named Sergei Kovlov.
O rety.
He's part of a group.
O rety, bardzo mało tego złota znaleźliśmy. <clears throat> Trzeba to będzie poprawić.
B J, good. You're alive. Hurry back. You must tell Caroline what you found.
Hej ty, wyłaź, otoczyliśmy cię. No zaraz zobaczymy, kto tu kogo otoczył.
Down! Down!
Down, down! Yep. Move out. Ale wy źli jesteście. Oj, granat. Odrzuć to! O, ale pięknie!
He's reloading!
It's reloading! Ej, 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 uważaj trochę. Co robisz? Jest tam ktoś? Nie ma. Skończyli się Niemcy. Ten gra, to odrzucenie to mi ładnie wyszło. Dobra, rozejrzymy się tu za złotem troszkę. Dobra, teraz tu mamy ten, ta gwiazdeczka nam pokazuje, gdzie mamy iść. O, o, o. Oj nie, miałeś odrzucić, a nie rzucać nowy, jej. Głupi blaskowiczu.
Get behind something!
Get behind something. O, to żeś se kryjówki. Kryjówkę żeś se znalazł.
Mm. Mamy już Wowl, więc tu na mieście warto chodzić z włączonym nim, bo można dużo sekretów po prostu znaleźć. Między innymi bardzo ważne księgi Wowlu, e, dzięki którym będziemy mogli po prostu e, mieć go więcej. Tu jest jakiś...
Who are you? And what are you doing here? Get out of here or I'll kill you, I swear!
Nie mogę go zabić.
I don't want to shoot, but I will! Go away!
Go away, go away! To są materiały wywiadowcze.
Achtung! By order of General Zetta.
Czy to, za tym obrazem coś jest? Nie mam jakieś złoto dla mnie? Tu chowasz?
Why won't you go away? Please, don't make me hurt you.
Dobra, idę, idę już.
Leave!
O, dobry gościu. A za Wowlem jest w ogóle schowany, co ciekawe. A to co?
Well, well, well. What have we here?
To jest złoto.
A stranger. I work for the Krieg Brothers Black Market. We can supply you with ammunition, hard to find items. We drive a hard bargain, but then there is a war going on.
Tylko tyle? Myślałem, że jakąś misję mi może zleci. No dobra. O, tu coś wypadła amunicja. Do M P czterdzieści trzy swoją drogą. To jest drabinka wowlowa. Co my tu na górze mamy? Ojej, spadłem. Nic ciekawego. Myślę, że może jakieś złoto dla mnie? Ale nie ma tu żadnego złota dla mnie. Ej, za tym gościem też nic nie ma swoją drogą. Dobra, to lecimy tu na górę jednak. Gdzieś sobie zeskoczymy. Nie wiem, czy to będzie bezpieczne. No na szczęście. Udało się to przeżyć. Trzeba uważać, jak te stworki się zabija. Bo jak się ich za dużo zabije, to one się na nas rzucą. Tutaj kolejne złoto. Trochę połazimy przed wizytą na czarnym rynku, bo trzeba będzie jeszcze M P czterdzieści trzy sobie ulepszyć wszystko, co możliwe w nim. Najlepiej to większy magazynek, bo amunicji do niego jest dość mało. Przed każdą misją trzeba się będzie wyposażyć porządnie w amunicję. Zaznaczę sobie ogólnie czarny rynek na mapie. Tak. Sobie Wowl odnowimy, Wowl Veil. Różnie to się mówi. Po polsku najlepiej to jest Woal po prostu. Tutaj do Caroline, ale ja jeszcze na czarny rynek chcę skoczyć. Jeszcze nie idę do Kreisau Circle. Kreisau Circle. Głupie szwaby. Ale amunicja mi się skończyła do M P czterdzieści trzy. Ona się bardzo szybko kończy właśnie. Tu sobie dom przejrzymy, materiały wywiadowcze. Z te materiały wywiadowcze odblokowujemy kolejne rzeczy do kupienia na czarnym rynku. O fuck, o fuck. Dużo ich tam. Ojej, tu jeszcze są. O rany. Spierdalam stąd. Ojej, ojej.
Ile ich tu jest? Strasznie dużo. Całe rzesze, ale dowcip. Niezliczone rzesze Niemców. Dobra, spowolnienie i dajemy ich. Release reloading! Gdzie wy wszyscy jesteście? Pouciekali. Ha, boją się Blazkowicza, jo. Bardzo dobrze. Tu jest drabinka wełlowa znowu. Tutaj możemy sobie wejść. Blazkowicz na pomoc. A ten gościu da nam questa, z tego co wiem.
Scheiße. I can't go on with my mission, so I need your help. You'll need to go to the warehouse and steal a code book before it's
Move to a new location.
The warehouse should be on your map.
<laughs> Dobra, gościu dał mi misję. Tutaj Niemcy kolejni pozabijani. Szukaj magazyn. No dobra, to najpierw skoczymy do tego magazynu. Dobra, i pójdziemy już w stronę czarnego ryneczku sobie. Chyba że tu coś jeszcze jest. To jest woł tylko. No sobie go odnowimy, bo trzeba cały czas na nim biegać. Cały czas, ludzie. Bo tu jest masa sekretów w tym mieście. Tych ogrom. To na górę sobie wejdziemy, na pewno coś będzie.
When is the crime? I don't know them. I don't know anyone.
O, już nikogo nie ma. Już cię uratowałem. Coś mi powiesz ciekawego? Jakieś dziękuję? To jakieś kolejne plany. Nawet mi nie podziękuję, no. Ale wiem, co on tu powinien mówić. On tu powinien powiedzieć, że na górze jest złoto. Jeżeli się nie mylę. I znalazłem złoto dla mnie. Dobra, lecimy stąd. Czas udać się na czarny rynek. Potem jeszcze pozwiedzamy trochę to miasto. A później pójdziemy do magazynu, jak już sobie czarny rynek odwiedzimy. O, tam jest swoją drogą e, księga Woulu schowana. Na Woulu właśnie widzę takie czerwone płytki, za nimi księgi Woulu są schowane. Mamy już dwie, więc możemy sobie zwiększyć ten paseczek. Tu swoją drogą zajrzymy, też coś może być, na pewno jest. W każdym takim miejscu coś jest schowane. Te popiersie jakieś. A już go nie ma. Na pewno coś tu będzie, bo <clears throat> w każdym takim miejscu coś jest schowane. No nie mówcie mi, że nie. Bo się wkurzę. Chyba, że to jest... Dobra, wiecie co, to jest w pobliżu czarnego rynku, to oni tu już wszystko dawno zabrali. Bracia Krieg. A nie, są w szafie materiały wywiadowcze, widzicie. Coś tam.
Caroline, we've been watching the Raven's Nest Tavern in order to learn the guard rotation.
Mhm. O, szyby nie można wybić. To jest głupie w tej grze, bo większość szyb takich, o, jest kuloodporna, co jest dość dziwne. Właśnie tu, co, kto by kuloodporne szyby przecież w takiej gablotce montował? To jest błąd, ale to oczywiście nie przeszkadza nam. W graniu to jest tylko taki pretekst dla czepialskich, żeby wystawić grze oczko niżej. Jeżeli chodzi o ocenę. Dobra, idziemy na ten czarny rynek. Wyposażymy się trochę.
Back again, eh?
Back again. Pewnie, że back again.
Would you like to make a purchase?
Pewnie, że chciałbym coś nabić. Nabić. Nabyć. Magazynek. Zastępuje dwukrotnie więcej amunicji. Fajnie. Teraz tak, na pewno pierwsze co muszę, to sobie wewnętrzne światło odblokować. Będę miał więcej tego wołlu. Yy, dalej. Kieszeń amunicyjna. Pozwala na przenoszenie większej ilości amunicji. Modyfikacja zastosowana. A to wszystko mogę sobie wykupić. Właśnie po to za tym złotem się tak rozglądam, żeby móc to wszystko wykupować, co potrzebuję. Duży kaliber, ale tego już nie mogę. Niestety, ale M P czterdzieści nie będziemy sobie ulepszyć. Swoją drogą mogę posprzedawać tutaj te ulepszenia niektóre, które mi nie pasują. Odłamkowe, zwiększenie z-, przez... Nie, na razie nie. Spowolnienie mogę ulepszyć. Zatrzy-, dobra, to sobie spowolnienie ule-, ulepszymy. Niech będzie. Nie mam już kasy. Trzeba się rozglądać, trzeba się rozglądać za tymi pieniążkami, za złotem dla mnie. Trzeba patrzeć dużo naprawdę i szukać złota dla mnie. Bo naprawdę daje poważnego kopa do broni. Yy, dobra, wyjdziemy stąd. I póki co to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Wolfenstein.